Tusk dokonał niemożliwego. Nigdy nie było tak wielkiego długu. A najlepsze jest to, że Polacy nic z tego nie mają. Taki deficyt jest zaciągany po to, aby rozpaczliwie ratować to, co nam udało się w przeszłości osiągnąć, bo załamały się dochody budżetu państwa. A dlaczego się załamały? Po pierwsze, w prokuraturze rozwalono najlepszy zespół, jaki udało się stworzyć w trzeciej R P do walki z przestępstwami gospodarczymi. Bo wybitni prokuratorzy zostali posądzeni o pisowość i widać to już po wynikach. Dokładnie to samo, jeśli chodzi o zespół do spraw cyberprzestępstw. Cała siła służb państwa, prokuratura, K A S, A B W, zamiast chronić portfeli Polaków i wpływów do budżetu państwa, została skierowana na politycznych przeciwników. Sprawą księdza Michała w sumie zajmowało się nawet sto osób ze służb państwa, a w tym czasie prawdziwi kryminaliści robili co chcieli. Do tego ustrojowe niszczenie państwa i forsowanie teorii tak zwanych neosędziów spowodowało zapaść w sądach. Resort Bodnara oficjalnie ma najgorsze wyniki w historii, a i tak nie zaprezentowali danych za ostatni kwartał, gdzie nieoficjalnie mówi się o tragedii. A to przekłada się na sytuację gospodarczą. Do tego w spółkach przez ostatni rok zajmowano się głównie polowaniem na pisowców. I nawet pochwalili się tym na oficjalnej stronie. Nikt nie zajmuje się zarządzaniem i myśleniem strategicznym. Dlatego wyniki naszych czempionów są tak dramatyczne. Do tego doszedł nepotyzm na niespotykaną skalę. Symbolem jest mama działaczki P O prosto z mięsnego do K G H M, czy radna P O od kwiatów, która awansowała na prezesa spółki produkującej rakiety. Rozwalenie polskiej nauki i zespołów zajmujących się innowacjami, które z takim mozołem udało się w Polsce zbudować. Zatrzymali budowę komputera kwantowego, zniszczyli N C B I R I D A S, zespół do spraw sztucznej inteligencji, czy rozwalili kadrę naukową Łukaszewicza, a nawet jedyny statek naukowy, którym Polska mogła się szczycić. Do tego zatrzymali najważniejsze inwestycje C P K, Atom, port kontenerowy, porty zbożowe. A na miejsce propaństwowych dyplomatów wracają absolwenci szkół w Moskwie. Nie ma żadnej polskiej wizji polityki zagranicznej, tylko robienie tego, co Unia Europejska, bo jak mówią, nasze interesy są zbieżne z U E. Czyli Polska nie ma swoich interesów i dlatego z dyskusji o przyszłości regionu zostaliśmy wykluczeni. Sejm przestał pracować, prawie w ogóle nie uchwalał ustaw. Hołownia zamienił to miejsce pracy w medialny cyrk.
Witam przedstawicieli najbardziej udręczonej grupy zawodowej w tym budynku. Jak wam współczuję.
A największą otwartą inwestycją w ostatnim roku jest biały kontener w stolicy Polski za prawie miliard. I to wszystko składa się na wynik w postaci rekordowej dziury budżetowej, bez żadnych nowych, znaczących inwestycji czy programów. Po prostu to rozpaczliwe ratowanie naszych osiągnięć, czyli złotego wieku gospodarczego w historii Polski. Polaku, to ostatnia chwila na refleksję. Udostępnijcie ten film dalej.